Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dzień dobry, Panie Pawle.
Dzień dobry.
Dziękuję, że poświęcił nam Pan chwilę czasu. Odbył się
Ja dziękuję Państwu za obecność.
Przed chwilą odbył się apel pamięci poległych w Auschwitz.
Apel pamięci Polaków zamordowanych w obozie koncentracyjnym i zagłady Auschwitz. I to był, zwróćmy uwagę, przeczytaliśmy nazwiska zaledwie kilkuset polskich ofiar, bo pierwsze ofiary Auschwitz to byli Polacy. Obóz był zbudowany dla Polaków przez Niemców. Oczywiście wspominamy wszystkich symbolicznie, ale dzisiaj przeczytaliśmy nazwiska osób z pierwszego transportu, z pierwszych transportów z 40-41 roku. Czyli zanim jeszcze powstał Endlösung, zanim jeszcze w Wannsee uchwalono, prawie 2 lata później, plan eksterminacji Żydów. Niemcy i w ogóle wiele państw na świecie utrwalają taką fałszywą narrację, że ten obóz został zbudowany dla Żydów. Otóż nie. Obóz w Auschwitz, nieopodal Oświęcimia, Niemcy zbudowali dla Polaków. I tam ginęli najpierw Polacy.
Skąd pomysł na taką akcję upamiętniającą Polaków?
To jest pomysł po pierwsze wychodzący z serca i z tej racji, że chyba w każdej polskiej rodzinie, bliższej lub dalszej, jest jakaś ofiara obozu koncentracyjnego Auschwitz albo innych obozów koncentracyjnych. Więc wspominamy swoich braci i siostry, to po pierwsze. A po drugie próbujemy pozytywnie odpowiedzieć na kłamstwa o Polsce, odbudowując naszą historię, narrację opartą na prawdzie.
Super, bardzo dziękuję za poświęcony czas i następne akcje będą za kiedy? Planujecie kolejne odczytywanie?
W ciągu kilku tygodni, najpóźniej w ciągu miesiąca.
Super, bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.